Siemanko, z tej strony Majster i w dzisiejszym odcinku chcieliśmy, chcielibyśmy wam zaprezentować nowego tekstur paka.
Kicek.
Jak znajdę link, to wam oczywiście podam w opisie, żebyście sobie mogli sami pobrać go. No i mamy tak. Nowy wygląd ludzika. Mogę wam tak pokazać. O, dziękuję. I macie nowe wyglądy tych. No i ogólnie niektóre rzeczy są podobne. A tobie, Kicek, co się najbardziej podoba?
No, tamten wygląd był fajny.
Wszystko macie. Nowe wyglądy mieczu, kilofów, łopat, tego wszystkiego i zbroi. Zbroję oczywiście, jak chcecie, możecie farbować. Co by jeszcze wam przedstawić? No, jak o czymś zapomniałem,
Tych mnichów. To pokażę im tych mnichów, bo...
to piszcie mi w komentarzu i wam pokażę. Jeszcze mogę wam pokazać nie mnichów, tylko osadników.
Pokazać tych mnichów.
I o, jest.
Tu taki. On was nie będzie bił, bo on ma związane ręce.
<laughs> Jest związane. Tak wyglądają. Jest biały i jeszcze fioletowy. Dobra.
My akurat księdza zabiliśmy.
No. Jeszcze coś można u nich kupować. To w tym odcinku y, powinno być na tyle. Jak chcecie, żebym coś zrobił, no to piszcie mi w komentarzu. Dobra.
Cześć.
Dzięki, cześć.